Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o narzędziu, które świetnie sprawdza się w pracy zdalnej z innymi członkami zespołu projektowego albo z Waszym klientem. Jeżeli właśnie planujecie przeprowadzić jakąś burzę mózgów albo kreatywny warsztat i nie możecie zrobić tego stacjonarnie, twarzą w twarz, tylko musicie poprowadzić wszystko online, to to narzędzie może wydać Wam się ciekawe. Jeżeli śledzicie bloga i kanał już od jakiegoś czasu, to z pewnością spotkaliście się z nazwą realtimeboard. I to jest właśnie to narzędzie, tylko jakiś czas temu przeszło rebranding, dlatego teraz znajdziecie je pod nazwą Miro. Także nie przedłużając, zobaczcie, co chciałabym Wam pokazać.
Miro jest aplikacją przeglądarkową, co oznacza, że nie musicie korzystać z konkretnego systemu, żeby ją odpalić, ale wymagany będzie dostęp do internetu. Ma również swoje wersje do pobrania, zarówno na PC, jak i Maca, a także aplikacje mobilne. Jednak żeby z nich korzystać, również musicie mieć dostęp do internetu. Ja mimo zainstalowanych apek wciąż najczęściej sięgam po wersję w przeglądarce, kwestia przyzwyczajenia. No dobra, ale może o samej aplikacji teraz. Żeby z niej skorzystać, musicie założyć konto. Możecie skorzystać z połączenia z Facebookiem, Googlem, a nawet Slackiem. Sama rejestracja zajmie Wam dosłownie kilkadziesiąt sekund i już będziecie mogli korzystać z narzędzia. Po aplikacji poruszamy się tworząc boardy, czyli takie tablice, przestrzenie robocze, w których będziecie pracować. Możecie skorzystać z gotowych szablonów, które sugeruje Wam aplikacja. To mogą być jakieś diagramy, wireframes, jest tego całkiem sporo, ale możecie równie dobrze stworzyć pustego boarda i zagospodarować go po swojemu. Stwórzmy takiego pustego boarda. Chciałabym Wam pokazać, jak w ogóle wygląda aplikacja. Składa się po prostu z przestrzeni roboczej, po której poruszamy się myszką i po lewej stronie znajdziecie narzędzia. Ja dla przykładu stworzyłam boarda o roboczej nazwie Burza Mózgów, gdzie będę po prostu umieszczać kolejne sticky notesy. Zdarza się często, że wykorzystuję właśnie to narzędzie do tworzenia jakiejś takiej pierwszej struktury, architektury informacji w serwisie. Jeżeli zastanawiam się nad jakimiś kategoriami, podkategoriami, to ta aplikacja właśnie świetnie się do tego sprawdza. Aplikacja ma funkcję dodawania komentarzy do właściwie każdego elementu, który wrzucimy do przestrzeni roboczej. Możemy też dodawać reakcje do komentarzy, odpowiadać na nie i oznaczać jako rozwiązane, jeżeli wykorzystujemy tę funkcję na przykład do zgłaszania błędów i uwag. Apka pozwala też na odręczne rysowanie, więc jeśli macie potrzebę szybko coś naszkicować, podkreślić, czy po prostu wyżyć się twórczo, to macie taką opcję. Dodacie tu również podstawowe kształty, linie i strzałki i te ostatnie są całkiem przydatne przy tworzeniu wszelkiej maści diagramów. Miro pozwala z poziomu aplikacji również dodawać zdjęcia z Google'a, ale równie dobrze możecie po prostu przyciągnąć obrazek lub GIF, tak, działają tu GIFy, ze swojego folderu i wgrać go do aplikacji. W każdym momencie możecie też skorzystać z gotowych szablonów, które dowolnie sobie dostosujecie do własnych potrzeb. Warto się przez nie przeklikać na spokojnie, bo jest ich całkiem sporo i wcale nie musicie wykorzystywać ich w celu, w jakim zostały stworzone.
Patrząc na te opcje, moglibyście zadać pytanie, co jest w tej apce lepszego od przeciętnego programu graficznego, który może posiadać te funkcje. Przewagą Miro jest to, że możemy współdzielić tablice i zapraszać do pracy inne osoby. Kiedy dołączy do nas kolejny użytkownik, będziemy widzieć ruch jego kursora oraz na bieżąco dodawane lub edytowane elementy. Co więcej, sami możemy edytować dodawane przez innych obiekty, co pozwala na efektywną współpracę. Dla mnie to duża przewaga nad klasycznymi telekonferencjami, gdzie udostępnia się ekran komputera i inni mogą tylko biernie patrzeć. Uzupełniając Miro właśnie jakimś połączeniem głosowym, otrzymamy wygodne narzędzie do pracy zdalnej. No dobra, ale jesteście pewnie ciekawi, ile trzeba zapłacić za to cudo. A no wielkim plusem Miro jest to, że jest dostępna wersja darmowa, która pozwala na stworzenie 3 boardów, czyli przestrzeni roboczych, do których możecie zapraszać gości. I wielu osobom ta darmowa wersja prawdopodobnie wystarczy. Jeżeli będziecie potrzebować więcej opcji, czy zaprosić więcej osób do zarządzania stworzonymi boardami, to możecie skorzystać z kilku dostępnych planów płatności.
Okej, i to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim formacie odcinków, czy coś takiego w ogóle Wam się przydaje. Wpadajcie w te wszystkie linki, które znajdziecie w opisie tego odcinka. Tam są linki do portali społecznościowych, gdzie mnie znajdziecie i gdzie jestem z reguły bardziej aktywna niż na YouTubie. Ale także link do kursu, który zrobiłam dla EduWeba i mojego sklepu internetowego z notesami. Przypominam także, że trwa 12. zadanie z cyklu Logo Brief. Mateusz Antczak przygotował dla Was zadanie związane z projektowaniem znaku dla coworkingu, więc jeżeli chcecie sprawdzić się w takim kreatywnym wyzwaniu, to wpadajcie, macie jeszcze trochę czasu na to, żeby przygotować propozycję i wysłać je do Mateusza, a tymczasem kończę już. Życzę Wam udanego dnia i tygodnia i widzimy się pewnie niebawem. Cześć!